Uspokój się, cały wieczór będzie tego. Ja mówię, przestań, kurwa, w dupie mam te puszki, w dupie mam to, kurwa, cały ten supermarket i w dupie mam w ogóle, kurwa, wszystko, co mówię, rozumiesz? Dziwi się, że jestem, kurwa, w zajebistym filmie, a tu nagle... A, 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 a.
To taka piękna gra.
I wtedy sobie, kurwa, uzmysłowiłem, że Indianie, ni chuja, nie ma w książkach, jak Indianie się wysrywają, rozumiecie? Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Teraz wy. Za... I nie wskoczy, kurwa, na kanapę i trzeba schodki. Ja mówię, kurwa, jakie schodki? Usypujesz pod, pod głowę, to kurwa strasznie denerwujące to jest. Żeby ten koc jak położysz, to żeby tam na, na głowę było takie, wiecie.
Dziękujemy bardzo! Kochamy was!